Szczęść Boże!
Bardzo miło nam powitać Państwa w naszym studio zaraz po przerwie wakacyjnej. Cieszymy się, że Państwo są razem z nami i że możemy po raz kolejny głosić dobrą nowinę.
Jak zawsze zaczniemy od Słowa Bożego. W tym magazynie poruszymy problem dotyczący znacznej większości z nas, czyli uzależnień od telefonów, komputerów oraz innych urządzeń, które miały nam ułatwić życie.
A jak to się ma do pierwszego przykazania? Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Aby odpowiedzieć na to pytanie, zapraszamy do oglądania Słowa Bożego.
Komputer, telewizor czy smartfon. Nasz najlepszy przyjaciel, bo z nim spędzamy najwięcej czasu. Puste pudełko, po które sięgamy odruchowo, aby sprawdzić zbędne informacje. Zastępca realnego świata. Zamiast relacji, rozmów, spotkań, tylko nieczułe znaki, litery czy obrazki poprzez kilka kliknięć w ekran. Szyba, za którą jesteśmy, nie mając odwagi nawet zadzwonić do bliskiej nam osoby. A jak do tego wszystkiego ma się pierwsze przykazanie Boże? Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Fundament naszej wiary, który jest podstawą pozostałych przykazań. Ile razy dostałeś jedynkę, bo grałeś na komputerze do późna w nocy? Ile razy oglądałeś serial, zamiast pójść do kościoła na mszę świętą, czy nawet zwyczajnie się pomodlić? Ile razy scrollowałeś Facebooka bądź Instagrama, zamiast porozmawiać z bliską ci osobą?
I oczywiście tu nie chodzi o to, aby doszukiwać się samych złych rzeczy w tego typu urządzeniach, które są bardzo przydatne, ale po prostu zastanów się nad swoim życiem, jak ono wygląda, czy niczego nie zaniedbujesz. Co jest dla ciebie ważne i jaki czas temu poświęcasz.
Październik to miesiąc, w którym szczególnie czcimy Matkę Bożą Różańcową. W każdej parafii każdego dnia tego miesiąca odmawiany jest różaniec. Oczywiście w naszej parafii również. Ale zadaliśmy sobie pytanie, czy ktokolwiek zna historię tej modlitwy.
W następnej części, czy wiecie, że przedstawimy Państwu jego historię, która jest naprawdę ciekawa.
Początki modlitwy sięgają średniowiecza. Bracia zakonni według reguły benedyktyńskiej odmawiali codziennie najstarszą modlitwę Ojcze Nasz. Odmawiano ją sto pięćdziesiąt razy. W piętnastym wieku ukształtowała się i została zatwierdzona przez papieża Piusa piątego modlitwa Zdrowaś Maryjo. Zaczęto te dwie modlitwy odmawiać wspólnie. To one w piętnastym wieku dały początki różańcowi. W późniejszym czasie wraz z modlitwą zaczęto rozważać wydarzenia z życia Jezusa w częściach radosnych, bolesnych i chwalebnych. Pius piąty ustanowił siódmego października Dniem Matki Bożej Różańcowej. Jego następcy również szerzyli kult różańca. Byli to między innymi Leon trzynasty, Jan dwudziesty trzeci, Paweł szósty oraz Jan Paweł drugi, który dołączył do rozważań tajemnicę światła. Nazwa różaniec pochodzi z łacińskiego rosarium. Każda modlitwa Zdrowaś Maryjo jest różą ofiarowaną Maryi, a różaniec to wieniec róż. Maryja prosiła ludzi, aby odmawiać tę szczególną modlitwę nie tylko w październiku. Odmawiajcie codziennie różaniec.
A teraz czas na trzy minuty dla liturgii. Ewa, słyszałaś, że modlitwa wiernych ma swoją własną budowę? I każde wezwanie nie bierze się znikąd?
W sumie to nigdy się nad tym jakoś tak nie skupiałam. Szczerze mówiąc, to czasami nawet jej nie zauważam, bo tak szybko mija.
Ja też do końca nie wiedziałam, na czym modlitwa wiernych polega. Postanowiliśmy sprawdzić, co nasi parafianie myślą o tym. Zobaczmy, co powiedzieli.
O co zazwyczaj prosimy Pana Boga?
No prosimy no, jakąś taką pomoc duchową, żebyśmy byli dobrzy.
Najczęściej to prosimy o zdrowie dla wszystkich z rodziny i dla dzieci, wnuków. No i o szczęście, żeby jakoś harmonia panowała w domu.
Często modlimy się o łaski daru Ducha Świętego, o łaskę głębokiej wiary. I ważne, żebyśmy się modlili szczerze, z wiarą.
Myślę, że zazwyczaj Pana Boga prosimy o to, aby po prostu otworzył nam oczy poprzez Jezusa Chrystusa w mocy Ducha Świętego, tak abyśmy mogli dostrzec to, to co jest najważniejsze w naszym życiu.
Jak widać, nasi parafianie mają różne zdania na ten temat. Posłuchajmy jednak naszego specjalisty, księdza Macieja.
Modlitwa wiernych, zwana również modlitwą powszechną, stanowi zakończenie liturgii słowa. Jest odpowiedzią wiernych na usłyszane Słowo Boże. W modlitwie wiernych w sposób uroczysty są powierzane różne intencje ludu Bożego. Modlitwa wiernych zwyczajowo powinna się zawierać w sześciu prośbach. Prosimy za Kościół Boży, za ludzi sprawujących władzę, także za chorych. Zwyczajowo modlimy się również w prywatnych intencjach oraz za osoby zmarłe, zwłaszcza teraz w okresie, kiedy zbliża się miesiąc listopad.
Cieszymy się, że tak wiele osób ogląda magazyny parafialne. Po ostatnich premierach dostaliśmy parę wskazówek, co robić, aby magazyny były bardziej ciekawe. Dlatego wprowadziliśmy newsy, czyli najnowsze informacje z życia parafii.
A teraz Państwo zobaczą newsa z pielgrzymki do Ziemi Świętej, która odbyła się we wrześniu.
Czym była dla księdza ta pielgrzymka? Czy wiążą się z nią jakieś wyjątkowe przeżycia?
To były takie swoiste rekolekcje. W połowie września wyjechaliśmy. Była nas grupa ponad stu osób. Byliśmy w najpiękniejszych miejscach Ziemi Świętej, począwszy od Betlejem, poprzez Nazaret, poprzez Jerycho, aż po Jerozolimę. Bardzo przeżyłem spotkanie w Betanii W miejscu, gdzie był grób Łazarza, gdzie Jezus wskrzeszał go z martwych. To było bardzo poruszające i życzę każdemu, żeby raz w życiu był w Ziemi Świętej, bo to jest taka piąta Ewangelia. Dzięki temu, że tam człowiek jest, inaczej się słucha Słowa Bożego i inaczej się czyta Pismo Święte, po prostu głębiej.
Na zakończenie magazynu mamy dla Państwa kilka ogłoszeń. Przypominamy o rozstrzygnięciu parafialnego konkursu biblijnego dla rodzin, który odbędzie się po mszy świętej dla dzieci o godzinie jedenastej trzydzieści. Celem konkursu była promocja czytania Pisma Świętego w naszych rodzinach.
Uczestnicy konkursu mieli za zadanie odpowiedzieć na dwa pytania dotyczące Ewangelii Świętego Łukasza. Zwycięzcy otrzymają pięćset złotych na rodzinne zakupy. Kolejna edycja tego konkursu ruszy już w grudniu.
Czekamy również na kolejne propozycje do newsów. Jeżeli uważają Państwo, że jest jakaś informacja, którą chcieliby Państwo się podzielić z parafianami, z chęcią wysłuchamy Waszych propozycji.
Zapraszamy osoby w wieku od trzynastu do osiemnastu lat do dołączenia do naszej wspólnoty. Spotykamy się w każdą środę o godzinie siedemnastej w salce Kafejka. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i chęć do oglądania naszych magazynów. Już teraz zapraszamy na kolejną premierę i jeszcze raz dziękujemy za przybycie. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!